mkszaglebie.pl. Dla wszystkich kibiców Zagłębia Lubin.
Remis 2-2, który nikogo nie urządza, ale bardziej zadowoleni mogą być podopieczni Kamila Kuzery. Tak podsumować można wyjazdową potyczkę Zagłębia Lubin z Koroną Kielce, o której porozmawiamy w 37. odcinku podcastu MKSTalk. Filip Trokielewicz, kłaniam się.
Paweł Junory, witam Was.
Porównując to spotkanie z Koroną Kielce do poprzednich, które rozegrało Zagłębie Lubin, na pewno w oczy rzuca się fakt, że wreszcie Miedziowi zagrali z napastnikiem, to znaczy Jakub Świerczok zawodził, kiedy wychodził w podstawowej jedenastce w tych poprzednich spotkaniach, a teraz Dawid Kurminowski powrócił do wyjściowej jedenastki ekipy Waldemara Fornalika i naprawdę dało się odczuć to, że Zagłębiu gra się łatwiej, że oni wiedzą, że z przodu mają kogoś, do którego można posłać piłkę, kto przytrzyma futbolówkę, kiedy jest taka potrzeba, kto wreszcie daje zespołowi dużo pod kątem budowania ataków, bo mógł się podobać Dawid Kurminowski właśnie przede wszystkim pod tym względem, jak uczestniczył w grze Miedziowych, że on nie był schowany, że on cały czas starał się być pod grą, zdobył tego gola, który zresztą też był bardzo ładny, bo widać było taki instynkt napastnika, taką czutkę, że trzeba wyjść do tej piłki, no i też warto docenić dogranie Kacpra Chodyny, bo ono było bardzo, bardzo ładne.
W meczu z Koroną Kielce w końcu zauważyliśmy takie Zagłębie, które już za kadencji Waldemara Fornalika prezentowało się z dobrej strony ogólnie jako zespół. W końcu było widać zalążki gry ofensywnej, przyspieszenie akcji. No i na to faktycznie miał duży wpływ Dawid Kurminowski, bo co by nie mówić, to on wielokrotnie cofał się nieco głębiej, napoczynał tę akcję albo bardzo fajnie rozgrywał, odwracał się z rywalem na plecach, uruchamiał zawodników w bocznych sektorach, bądź też odgrywał do dobrze ustawionego środkowego pomocnika, który z kolei miał dużo przestrzeni na to, żeby faktycznie te akcje napędzić. No i w końcu możemy być zadowoleni z tego napastnika. Po pierwsze z gola Dawida Kurminowskiego, a po drugie z jego ogólnej gry, bo widać było, że pod względem poruszania się po boisku, pod względem dawania takiej pewności innym kolegom z formacji atakującej, tym zawodnikom, którzy są bliżej bramki przeciwnika niż własnej, to faktycznie było widać, że Dawid daje zespołowi sporo. No i w tym meczu z Koroną faktycznie dobrze się czuł. Ta jego gra, myślę, że należy ją ocenić bardzo pozytywnie.
Na pewno to, na co ja też zwróciłem uwagę w kontekście tych pozytywów, biorąc pod lupę mecz Zagłębia Lubin z Koroną Kielce, to środek pola, bo w ostatnim odcinku naszego podcastu dosyć mocno oberwało się Łukaszowi Łakomemu i on w tym meczu z Koroną Kielce wyglądał zdecydowanie lepiej. Przede wszystkim Mam wrażenie, że mniej szukał kwadratowych jaj w pewnych zagraniach, bo czasem narzekaliśmy na to, zresztą mówiliśmy o tym właśnie, że czasem za bardzo on chce być kreatywny, że czasem te zagrania są po prostu bezsensowne. Tutaj uważam, że to było może nie najlepsze spotkanie Łukasza, ale lepsze od tych, nie wiem, kilku poprzednich, od meczu z Wisłą Płock, od meczu z poprzedniego tygodnia jeszcze. Marko Poletanović także zaprezentował się lepiej. Mi się podobał Marko Poletanović, ba pokuszę się o takie stwierdzenie, że jeżeli weźmiemy pod uwagę całą wiosnę w wykonaniu piłkarzy Zagłębia Lubin, to to jest jeden z piłkarzy najrówniej grających i może się podobać sposób, w jaki on reguluje tempo gry. No i wreszcie Filip Starzyński, który w poprzednim tygodniu, kiedy zmarnował rzut karny z Górnikiem Zabrze, mógł naprawdę sobie pluć brodę, bo gdyby go wykorzystał, to kto wie, jak potoczyłoby się to spotkanie i być może Zagłębie miałoby w tym momencie na swoim koncie więcej punktów. Lepiej wyglądał Filip Starzyński. Filip Starzyński może nie przypominał tego siebie z najlepszych czasów, ale na pewno jeżeli weźmiemy pod uwagę jego wkład w to, jak funkcjonowało Zagłębie Lubin w Kielcach, to był on większy biorąc pod uwagę całą wiosnę, biorąc pod uwagę to, że na Filipa Starzyńskiego też mówiliśmy sporo złego, dlatego że po pierwsze stracił on miejsce w wyjściowym składzie w większości spotkań w bieżącej rundzie kosztem Tomasza Pieńki. Teraz wraca i też ma wszystko w swoich nogach pod tym względem, że jego kontrakt wygasa wraz z końcem czerwca tego roku, więc no kto wie, jak potoczą się dalsze losy Figo w Lubinie.
Jeśli chodzi o Łukasza Łakomego, to zgodzę się z tobą, że faktycznie ten mecz z Koroną Kielce był dużo lepszy w jego wykonaniu niż wcześniejsze spotkania. Ja oprócz braku szukania kwadratowych jaj zauważyłem to, że nie było tej niechlujności, czyli te nawet proste podania były wykonywane z większą starannością, przez to zespół nie tracił piłek, nie było jakiejś takiej większej nerwówki i to też było takie znamienne, że okej, w końcu mamy takiego Łukasza Łakomego na solidnym poziomie, który po prostu nie robi jakichś tam nie wiadomo może jak spektakularnych rzeczy, ale przy tym też nie przeszkadza drużynie. Ja też zwróciłem uwagę, że te gestykulacje wobec kolegów, wobec sędziego, wobec przeciwników były ograniczone do minimum. Jeśli faktycznie na to gdzieś została zwrócona uwaga, no to tylko się cieszyć, bo no, to jest coś, co nas irytowało ogólnie jako kibiców, myślę, bo to nie tylko gdzieś w naszych dyskusjach się przewijało i fajnie, że to zostało wyeliminowane. Marko Poletanović faktycznie jest jednym z najrówniej grających piłkarzy Zagłębia Lubin na wiosnę i w zeszłym sezonie jak grał, to mieliśmy problemy z tym, że zawsze był umoczony czy w jakąś stratę bramki, tak jak na przykład z Jagiellonią, Czy też jego gra tak jakościowo odbiegała od tego, czego moglibyśmy oczekiwać. Wiosną faktycznie jest to zawodnik grający równo, grający może nie jakieś fajerwerki, ale gwarantujący określony poziom i w destrukcji, i też w fazie budowania ataków. A uważam, że nowocześnie grająca drużyna, która chce swoją grę opierać na szybkich atakach, musi mieć właśnie w środku pola zawodnika, który potrafi coś z piłką zrobić, potrafi pomyśleć, czasem ją przetrzymać, czasem zagrać szybko, długą piłkę dokładną. No i myślę, że takim piłkarzem może być na dłuższą metę Marko Poletanović. Fajnie, że on się odrodził, bo też już zaczęły pojawiać się z różnych stron sygnały, że aha, mamy kolejnego obcokrajowca, który chyba dość szybko wymiksuje się z tego naszego lubińskiego klimatu. No ale fajnie, że tutaj trener Fornalik pokazał, że może właśnie na niego liczyć i ten zawodnik może coś dobrego dać. A to przecież nie było takie oczywiste, bo nawet rundę wiosenną Marko zaczynał na ławce, więc no tutaj pochwała i dla pewnie też samego zawodnika, no bo gdzieś zakasał rękawy, dał coś więcej od siebie, no i na boisku się obronił. Jeśli chodzi o Filipa Starzyńskiego, tak, to tylko że tutaj akurat to z tych plusików, które gdzieś takich małych, które dałem przy Łukaszu Łakomym i przy Marko Poletanowiczu, to najmniej. Nie był to zły występ, patrząc na wcześniejsze gdzieś epizody Filipa, czy to z ławki, czy też te mecze, które grał od początku. Nie był to zły mecz, no ale też nie było jakichś fajerwerków. Na pewno też taktycznie była gra Zagłębia poukładana i myślę, że całe to trio środkowych pomocników no po prostu zagrało jako kolektyw, dlatego nie było tragedii.
Chwaliliśmy jak dotąd Miedziowych, ale są też aspekty, nad którymi trzeba popracować bardziej. Między innymi jest nim to, jak Zagłębie Lubin traciło bramki w starciu z Koroną Kielce, dlatego że dwa dośrodkowania bliźniacze niejako sytuacje, oczywiście jedna z akcji, jedna po stałym fragmencie gry, tak te bramki padły, natomiast nie ulega wątpliwości, że takich błędów w ustawieniu Bartłomiej Kłudka i Bartosz Kopacz po prostu nie mają prawa popełniać, tym bardziej jeśli grasz o utrzymanie, bo tak jeżeli popatrzymy całościowo na pełne 90 minut tego starcia z Koroną Kielce, to Zagłębie Lubin było stroną minimalnie lepszą w tym spotkaniu, tylko że te błędy, które wykorzystywała Korona, sprawiły, że wracamy z Kielc z jednym punktem. Bartłomiej Kłudka to jest chłopak, który bardzo dobrze wygląda, kiedy gra do przodu. Nie wiem, być może w przyszłości któryś ze szkoleniowców, który będzie go prowadził, wypróbuje jego na skrzydle. Być może to będzie dla niego bardziej optymalna pozycja, bądź rozwinie się pod tym aspektem właśnie ustawienia w destrukcji, w obronie, kiedy trzeba kryć, bo nie ma się co oszukiwać, że największe deficyty ma właśnie tutaj.
Było kiedyś takie powiedzonko, że fajny napastnik, ale nie strzela goli. To tutaj w przypadku <laughs> Bartłomieja Kłudki, no fajny obrońca, tylko nie umie bronić. Ja mam problem z tym chłopakiem, bo ogólnie no, od kiedy pamiętam, czy jeszcze jak w ogóle nie byłem zaangażowany w w życie okołoklubowe, zanim powstał MKS te lat temu naście. To jeszcze jako kibic, czy już później zaangażowany byłem w MKS, czy pracę w klubie, zawsze gdzieś bardzo mocno wspierałem wychowanków i wiem, że oni też mają ciężej niż inni. I to jest fakt. Niemniej jednak też uważam, że nie powinno się na siłę holować kogoś tylko i wyłącznie dlatego, że jest wychowankiem, bo w pewnym momencie bardzo widoczne są te dysproporcje w samych umiejętnościach piłkarskich. Myślę, że jakby Zagłębie miało w tym momencie obsadzoną dobrze lewą stronę obrony, że nie trzeba byłoby łatać tutaj Mateuszem Grzybkiem, tutaj jakichś innych szpagatów robić, no to nawet w przypadku słabej formy Mateusza Grzybka Bartek Kukuczka nie podniósłby się z ławki, no bo niestety, ale nie licząc takich jednostkowych, nawet nie meczów, ale fragmentów poszczególnych spotkań, no to Bartek bardzo słabo się prezentuje. No taki, ja też pamiętam chyba, nie wiem, czy to był czy był jego pierwszy mecz od początku, czy jeden z pierwszych, ale bardzo mocno kiedyś na Pogoni Szczecin pokręcił go jeszcze za kadencji Piotra Stokowca Kamil Grosicki i widać, że faktycznie często te błędy w ustawieniu powodują gdzieś albo straty bramek, albo ogólnie jakiś taki, mówiąc kolokwialnie, smrodzik, który pojawia się w szykach obronnych miedziowych. No. Ja mimo wszystko trzymam kciuki za tego chłopaka, bo to też nie jest tak, że ja osobiście go skreślam i uważam, że Zagłębie powinno robić wszystko, żeby szukać prawego obrońcy, bo faktycznie ci młodzi zawodnicy muszą swoje gdzieś tam odcierpieć i te błędy popełnić. Niemniej jednak, no też no Bartek musi zdać sobie sprawę, że to no, ta ekstraklasa może i jest słaba, ale jednak jakiś poziom trzeba gwarantować. No tutaj to jest kwestia tego, żeby szybko się odkręcił i zaczął drugim poziomem do obecnej kadry miedziowych, no bo jeśli dalej będzie się tak słabo prezentował, no to w pewnym momencie Waldemar Fornalik no zdecyduje się na puszczanie innych rozwiązań. Myślę, że no siłą rzeczy mamy tylu tych wychowanków, że prędzej czy później znowu ktoś się trafi, no ale też nie możemy kogoś holować tylko dlatego, że jest z Lubina. Coś więcej trzeba dać od siebie, no i pomagać tej drużynie, no bo nie zawsze to wychodzi. Zgodzę się z tym, że Bartek wygląda lepiej z przodu, no ale jeśli się nie mylę, mam nadzieję, że nie, Bartek w drużynach juniorskich przeszedł podobną drogę jak Kacper Chodyna, czyli on tak naprawdę w tych młodszych grupach młodzieżowych grał na dziewiątce i na skrzydle, jeśli dobrze pamiętam. I dopiero potem zaczął być próbowany na boku obrony, więc no tutaj to jest kwestia tego, że no sporo pracy go czeka i myślę, że to wszystko zależy od niego, w jakim miejscu będzie powiedzmy za rok albo za dwa, bo to może pójść w dwie strony, może się bardzo szybko ogarnąć i zrobić krok do przodu, a równie dobrze może w pewnym momencie podzielić los, nie wiem, Eryka Sobkowa czy innych zawodników, którzy bardzo fajnie prezentowali się w drużynach juniorskich, w rezerwach, dostali kilka szans i tak naprawdę potem ktoś na nich postawił krzyżyk. Myślę, że akurat Bartka Kłudki to nie czeka, bo tak całościowo większy potencjał w nim drzemie i ze względu na pozycję aż takiej wielkiej presji na liczby nie ma, ale jednak te kwestie związane z pracą w obronie, no to jest taki must have, który musi ogarnąć, bo inaczej bez tego nie będzie zmiłuj w kolejnym sezonie.
Punkt Koroną trzeba cenić, ale też oddzielić go już grubą kreską, ponieważ już w najbliższą sobotę Miedziowych czeka starcie z Widzewem Łódź. Widzewem, który na wiosnę 2023 roku spisuje się kiepsko, ale w dalszym ciągu jest to groźna drużyna. Liczymy przede wszystkim na to, że Miedziowi wyciągną wnioski z tego, jak prezentowali się na własnym obiekcie w całym tym sezonie, no bo nie jest tajemnicą i niejednokrotnie też mieliśmy okazję o tym mówić, że Zagłębie Lubin najlepiej spisuje się na wyjazdach, kiedy gra będąc gościem. Natomiast być może w tym momencie nastąpi to przełamanie, no i czekamy na to, żeby 3 punkty pozostały w Lubinie. To był 37. odcinek podcastu MKSTalk, w którym udział wzięli Filip Trokielewicz oraz
Paweł Junory. Do usłyszenia. Cześć.
mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.